Dziękujemy za uwagę. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
No i Ameryka. Dotarliśmy na miejsce. Jesteśmy już nad rzeką. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to to jest rzeka Neversink. No i okazuje się, że tu jest pstrągowo bardziej. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony niedobrze, bo nie wiem kompletnie, jak podejść do tematu. Już widzę, że no będę musiał wejść do wody. Problem w tym, że mam po prostu buty. Już próbowałem wchodzić na boso, ale jest tak ślisko, że masakra. Dlatego spróbujemy <laughs> najpierw wejść w butach, a potem będziemy myśleć, co dalej. Już kawałek sobie przeszedłem od punktu wejścia. No pięknie tu jest, pięknie. Co prawda pierwszą rybę w Ameryce już złapałem. Miałem wcześniej próby trochę dalej na tym sam, na tym odcinku rzeki. Tylko że trochę dalej. Złapałem trzy bluegille, no i w sumie tyle. Więc to było takie pierwsze moje obcowanie samemu. No a dzisiaj będziemy próbować iść trochę w górę rzeki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie wpadnę w coś. No dobra, jest ok. Ale woda jest tak zimna. No w końcu to rzeka chyba, co nie? Byle się nie wywalić ze sprzętem. Będzie dobrze. O Jezu, jaka zimna. Nie, chyba może stopy muszą się przyzwyczaić, ale chyba... No, chyba przydałyby się jednak wodery. O, nie ma opcji. Dobra, będziemy próbować coś tam rzucać. Nawet nie wiem gdzie, także liczymy na szczęście głupiego.
Abym takiego jednego pstrążka złapał, to by było cudownie. Szczerze mówiąc, na tej pstrągowej rzece się trochę poddałem. A przy okazji znalazłem taki, takie jeziorko. Jest dosyć płytkie. Gołym okiem widać ryby. Tylko niestety nie mam takiej kamery. No tam jest jedna na przykład. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest prywatne, czy nie. Ale szybko biegam. Próbujemy na tantkę. Podamy na blisko. Gdzie ona stała? Tu. Gryzie. Jest! No nie. No to tu już spalony jestem.
Aha, jest! No i dupa. Jak zwykle. Są tu takie dwie duże ryby. Tylko coś nie chcą. Rozmiana taktyki. Oj, po woblerze będzie. Kurwa, pięć dolarów kosztowało. No, po woblerze. Kur... Ale pięknie się rzucają. Znalazłem przynętę chyba na nie. No nie, no dlaczego się nie wcinają? Dlaczego? Co jest grane? Ale ryba! I podchodzi, podchodzi. Jest! Dobra. Chill, chill. Ale ryba! Co to jest? Bas! Ale wielki! Nie! Nie, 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 nie. Nie. Dlaczego ja tak zrobiłem? Ja nie mogę. Co ja zrobiłem? Ale pięknie wyszedł. Ja nie mogę. Ale żem się podjarał. Ale to zrąbałem. Ale to było niesamowite. Co ja zrobiłem? Dlaczego ja to chciałem? O, fuck. Co ja zrobiłem? Taka ryba. No debil.
Ale znalazłem przynajmniej skuteczną przynętę. Jak nie dzisiaj, to następnym razem. Za, za tydzień znowu tutaj będę. Nie, no może jeszcze dzisiaj coś złapię, ale no... Ale mnie to boli. Ja nie mogę, ale mnie to boli. Dobra, na pocieszenie chociaż. O, na pocieszenie. Spróbuję jeszcze wypatrzeć po drodze powrotnej, znaczy na drodze powrotnej jakiegoś basa stąd, bo one całkiem blisko podchodzą do brzegu. I tu jest bardzo czysta woda. I faktycznie je widać. Ja niestety debil. Zresztą już się przekonaliście. Zapomniałem wziąć baterii. Niestety muszę wracać. Ale spokojnie. Z tego miejsca jeszcze będzie film. Znaczy będzie dalsza część. Jak mi nikt po drodze nie złapie. Będziemy próbować dalej, bo tu są dobre ryby. Nie no, ten, ten był piękny. Kurde, ale ja nie wiem, co ja to zrobiłem. Ja nie wiem, jakiego chciałem go wziąć. Mam podbierak w plecaku, a ja go... Aj Boże. No ale to co? Za głupotę się płaci, trudno. Tam był bluegill. O! Widzicie to? Co ja mam takie szczęście do zwierząt? Co to jest? Mały łoś chyba. Nie no, żartuję. Sarna? Nie wiem. Nie znam się. Ale wracając. Ja tu jeszcze wrócę. Są niezłe ryby. Szkoda tylko, że na tej rzece, co wam wcześniej pokazywałem, na tym Neversink'u, nie ma opcji. Ja minutę wytrzymuję w tej wodzie, ona jest tak zimna, a nie mam żadnych jakichś tam yy, woderów czy coś, żeby tam połazić. No i też nie mam za, za blisko do jakiegokolwiek takiego sklepu, żeby można było kupić, żebym mógł połazić w tym tym. No ale cóż, tutaj, tu mnie ciekawi ten staw na ten moment. Ale myślę, że jeszcze wrócę na, na tą rzekę, rzeczkę w zasadzie. Na razie świetnie bawię się tu. No, minął tydzień. Pogoda, jak widać, nie dopisuje, ale mam tylko godzinę czasu chyba przed burzą ogólnie, więc muszę się streszczać. Przede wszystkim muszę wyrównać rachunki. Przynęta ta sama co ostatnio. O, coś skubnęło. Ogólnie to już zdążyłem się dowiedzieć, że jest to yy, prywatny <laughs> staw, ale oficjalnie dalej o tym nie wiem. Znaków tu nie ma, więc zobaczymy. Albo będę uciekał, albo będą do mnie strzelać. Dobra, przesuwamy się dalej. No, próbuję złapać. Widzicie to? No cześć. Jeszcze sobie zrobię zdjęcie telefonem. No, tak. Złowimy rybę dzisiaj czy nie? Złowimy czy nie? No ja też właśnie nie wiem. Jak się czai.
No, chodź. Chodź. Oj, jednak nie. Nie powiem, ciekawe mam tu przeżycia. Znowu coś tam próbuję skubać. Cały czas się ryby interesują tą przynętą. Może ja wam ją pokażę, co? Mhm. Taki żuczek. Mam jeszcze jednego, tylko bardziej zielonego. Ale tutaj sprawdza się mega dobrze. Fajnie by było takim kajaczkiem tutaj. Tu leżą kajaki czyjeś. No to by było mega popływać. I dookoła tak. Wielka szkoda, że nie mam aparatu dobrego w telefonie albo jakby drugiego w ogóle aparatu. Kamery czegokolwiek z dobrym przybliżeniem, bo normalnie widać, jak te ryby podpływają pod tą przynętę. Te ładne takie zakończenia niebieskimi, niebieskich płetw. O, znowu dwie się interesują. Dziobią, ale nie wdziobią całej. Próbujemy dalej. Ja tylko widzę te niebieskie płetwy, jak podpływają. Ależ to było branie. Ciekawe, co to było. Jest! Nie, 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 nie. Nie wiem, co to było. Znowu, znowu.
Dobra, jesteś. W końcu wciąłem. O, ten już taki ładniejszy, większy. O kurde. Popatrzcie tylko. No to chyba... Ale nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Ale ładny, ładny. No ten już taki fajny. Poszła. Fajny, fajny. Jestem zadowolony. Ale znowu głupi jestem. Podbierak leży tu, ale nie, wyciągnę na rękę. Oj Boże, ze mną to normalnie. Ogólnie często słyszę, że coś za mną chodzi i tak trochę się cykam. Bo wiem, że tu kurna są niedźwiedzie. Ale był skok. No powiem wam, że tak polubiłem te powierzchniowe przynęty. Wspaniałe są te ataki. Powoli zbliżamy się do legendarnego miejsca. To było chyba tu. O! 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 U! <laughs> Ale wariuję. Drugi raz cię nie puszczę. Mam cię, mam cię! O cię, panie! Patrzcie to! Pierwszy bas. Proszę bardzo. Piękniutki. No, coś pięknego. Trochę się pomęczyłem z wypinaniem przynęty z, z podbieraka, ale warto było zdecydowanie. Branie, wszystko. Hol, to jak wyskoczyła ta ryba, to ja w szoku byłem. Boże, mam nadzieję, że nie, nie zasłoniłem ręką tylko, bo by była masakra. Mam nadzieję, że to będzie widać, ale no walka wspaniała. Mówiłem, że wyrównam rachunki i wyrównałem rachunki. Mówiłem, że tu wrócę i wróciłem. A przynęta powierzchniowa? Kurde.
Od dzisiaj moja ulubiona przynęta. Choć pewnie jak wrócę do Polski, to się szybko rozmyślę. Ale patrzcie, w tym samym miejscu, no w tym samym miejscu. Ale dziabnął. Kurde, ależ to było piękne. Była, była, chwilę była. Czy widzieliście to? Nieźle, co? O, patrzcie, troszkę. Dobra, myślę, że to będzie na koniec naszej przygody na tym stawie. Nie będziemy się tu chyba bardziej już podkładać. Złapałem, co chciałem złapać, także ja jestem bardzo zadowolony. Może tu jeszcze od czasu do czasu przyjdę, ale teraz na pewno będę katował rzekę, ten strumień, co tam płynie, co wcześniej widzieliście. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię, no ale będę próbował. Nie wiem, czy ogólnie wyjdzie film z samej tej rzeki, bo coś czuję, że marnie, może być marnie. Jakoś nie czuję się na siłach na tą rzekę. No ale nic, założę jakieś obrotóweczki małe, będę puszczał je z nurtem, nie wiem, zobaczymy. Coś popróbuję na pewno jeszcze na tej rzece, ale następny film będzie już, jeśli nie znajdę nic innego w okolicy, to myślę, że następny film będzie już z Central Park. To jest taki mój główny cel na tej wyprawie, bo tam złowić jakąś rybę dużą. Ogólnie łowić z Central Parku, no to jest coś ciekawego, mi się wydaje. No nic, będę już powoli wracał do domu. Przejdziemy, przejdę jeszcze z tą samą drogą. Porzucam parę razy, jak coś by się złapało, to po prostu to dogram. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się.
Ale zajebisty. A która dzisiaj? Bo on nagrywa, kurwa, dopiero na film.
Trzecia. Znaczy nie, no co ty, już, już jest. Widzisz, o to takie białe, to pod wodą to jest takie niebieskie.
Wow, a patrz na moją.
No zajebista, no.
Fajna, nie?
A która dzisiaj, Radek, jest fajna ryba.
Czekaj.
Daj sobie. O tak, żeby wyżej, żeby wyżej ten, żeby nie schodzić w tą przynętę.
Ale mam rybę dużą, chłopaki, patrzcie, jak się wędka owija.
Czekaj, może coś znajdę. Znaczy ja mam drugą taką moją przynętę.
Mam!
O, ale jaja!
O kurwa, ma!
Co jest?
Ja już to widziałem wcześniej. Też to widziałeś?
Pierdolisz.
Widziałem jak tutaj taka duża.
Ale duża!
Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie ciągnij jej wędką.
Ale czad!
No i basa masz, chłopie.
Nice!
Są różne ryby.
Ale to było szybkie!
Łowię swoją rybę, a mogę ja spróbować po tobie?
Możesz, a ja muszę sobie zrobić z nią zdjęcie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, teraz ją złap. O.
Ale... O chuj, spierdala.
Kurwa.
No i chuj po rybie.
No i chuj.
Mamy ją, nie poleciała.
Au, au, au. Nie, ale ma pojebane płetwy.
Czechuj złapał pierwszą rybę.
Teraz wam się nie powinno zaczepiać.
Ulala.
Macie specjalny hak.
Teraz to big catfish sto procent.
Czekaj, tylko ją rozprostujemy, że tak powiem.
Git. No, ej, otworzyłbyś to?
No chuj.
Tylko w drugą stronę obróć. I teraz.
Ty, pa! Siedzi.
Co jest? Tak szybko?
Za pierwszym razem.
Dobra, jemy ją. Ej, jemy ją?
Ty zrobiłeś chyba, nie?
No. Ej, ej, jemy ją?
Ta mniejsza jest.
Ej, to jest catfish, tak? Nie catfish, yy, bass.
Bas.
Bas.
Bo one są jadalne?
Ja wiem.
Bo.
Sprawdź najpierw.
Bas.
Bass.
Tylko to jest chyba Big Mouth.
Ja. Mniej więcej.